No witajcie, kochani. A dzisiaj jesteśmy z kolei u dealera Mini. No i przejdziemy tutaj, zobaczymy, ile takie cudeńka kosztują tu w USA. No dość sporo tego mają, oczywiście w różnych kolorach. Niebieski, czerwony, taki popielaty, zielony i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, czy mają jakieś ceny wystawione. No ale chyba tak. A, no chyba jednak ceny tu nie będzie. <laughs> O, tu jest cena akurat. No, za takie małe wozidełko 40, prawie 5 tysięcy. O, taka ciekawostka. A dużym dostawcą części do tego jest Polska, 19%, później Niemcy 15%. A któż to, kurde, takim gównem w Ameryce chce jeździć malutkim za te pieniądze? No ale widocznie są chętni. A tu mamy ile? 39 600. A tu taki z jakimiś takimi paskami pseudorajdowymi 42 tysiące. <laughs> Śmieszne te autka. No to chyba dla krasnali jakieś. Tutaj jakaś inna wersja Mini.
To chyba jakaś bardziej uboga ta wersja, ale no ceny nie zobaczymy na tym. No dobra, nie ma to nie ma. Tutaj cena 43 000, 43 300, jakaś wersja S, no czyli domyślam się pseudosportowa. A to jeszcze jest taki no convertible, czyli z odkrywanym dachem, płóciennym, 46 tysięcy. No, tanio to już było kiedyś. Dobra, idziemy jeszcze troszkę, coś tu zobaczymy. Prawdę mówiąc, niewiele się tego widzi na drogach. Ja nie mówię, że w ogóle nie ma, bo wielokrotnie sam widziałem, ale nie jest to jakieś auto, które powszechnie, czy no dość często na ulicach można spotkać. W tej cenie ludzie kupią dużo większe auta. To powiedziałbym taki raczej bardziej dla jakiejś, nie wiem, <laughs> dla jakiegoś ucznia, studenta. Rodzice kupią. No ale to rzecz gustu oczywiście. Tam dalej chyba nie ma sensu iść, bo to już nie ma cen. Jeszcze przejdziemy kawałeczek. Tu taki niebieski. Cena chyba jest wystawiona. 38 295. No tu nie ma ceny. No dobrze, to nie ma chyba sensu za wiele chodzić, bo ceny są bardzo podobne.
39 200 z takim szyberdachem. I tutaj mamy 36 tysięcy. A, przepraszam, Boże, źle patrzę. 36 800. Też w kolorze takim wściekle żółtym, jak pszczółka Maja <laughs> i z szyberdachem. Dobrze, jeszcze zobaczymy tylko tego łobuziaka. O, 26 600. No. To co tam w tych innych mini za 44 tysiące jest więcej? Że taka różnica 20 tysięcy dolarów w takim małym wozidełku. Dobra. Nic, to by było na tyle, bo nie ma tutaj już za bardzo co pokazać. Generalnie małe takie <laughs> pierdzikółka w cenie ponad 40 tysięcy. No to jakoś to tu mi do krajobrazu amerykańskiego nie bardzo pasuje. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne. Do usłyszenia i zobaczenia.
Proszę o subskrypcję i polubienie mojego filmu. Obejrzyjcie następny filmik. Buziaczki dla Was!